Podcasty Rzeczpospolitej.
Polskie startupy bez finansowania. Ustalenia konferencji odbudowy Ukrainy. Owocna wizyta Macrona w Londynie. Chiny zapowiadają walkę z deflacją. Jest piątek, jedenastego lipca. Na Twój Biznes, codzienny podcast Rzeczpospolitej o gospodarce, zaprasza Bartłomiej Kawałek. Zachęcam do wykupienia subskrypcji na stronie R P kropka P L. Pamiętaj również o zaobserwowaniu kanału na platformach streamingowych i zasubskrybowaniu kanału na YouTube. Dzisiaj Twój Biznes zaczynamy od Rzeczpospolitej. Michał Duszczyk pisze o załamaniu finansowania na polskim rynku startupów. Drugi kwartał bieżącego roku przyniósł spadek inwestycji wysokiego ryzyka nad Wisłą o sześćdziesiąt pięć procent rok do roku. Wynika z pierwszych szacunków Polskiego Funduszu Rozwoju. Do młodych, innowacyjnych spółek w ciągu minionych trzech miesięcy popłynęło zaledwie sto osiemdziesiąt cztery miliony złotych. Dla porównania, nie uwzględniając nadzwyczajnie wysokich rund, w pierwszym kwartale bieżącego roku było to czterysta czterdzieści siedem milionów. Skąd wynika spadek? Andrzej Targosz, partner w Bitspiration Booster, mówi wprost, spadek wartości inwestycji venture capital w drugim kwartale to przede wszystkim efekt paraliżu decyzyjnego. I podkreśla, że mimo iż pojawiają się nowe fundusze wspierane przez P F R, to są one w dużej mierze skierowane do inwestorów bez doświadczenia. I dodaje, że po latach negatywnych doświadczeń z instytucjami publicznymi wśród inwestorów panuje ostrożność, a można powiedzieć nawet lęk przed ryzykiem. Bowiem nie mają oni wypracowanych praktyk rynkowych współpracy z sektorem publicznym, a wiele decyzji konsultują z przedstawicielami P F R, co naturalnie spowalnia tempo działania. Bart Roszkowski, współzałożyciel startupu Protein Resources, wskazuje na jeszcze inny problem, którym jest premiowanie startupów opartych na A I, które po zdobyciu pierwszych środków emigrują ze swoim know-how, kompetencjami i pomysłami za ocean. Jak temu zaradzić? Mikołaj Budzanowski, prezes InnoEnergy w Europie Centralnej, wskazuje, że należy pochylić się nad doświadczeniami Francji czy Szwecji i zaimplementować ich rozwiązania, gdyż startupy z obu państw osiągają wymierne sukcesy. Światełkiem w tunelu dla sektora startupów, jak mówi ekspert, jest zapowiedziany nowy fundusz Deep Tech P F R z początkowym budżetem sześćset milionów złotych, którego istotną częścią ma być platforma do łączenia funduszy venture capital, dużych firm i startupów. A kolejnym ma być reforma systemu finansowania technologii przygotowywana przez rząd. Niestety, jak wskazuje ekspert, na pierwsze efekty tych działań poczekać trzeba będzie około dwa trzy lata. Oby efekty nie przyszły za późno.
Przechodzimy do ustaleń konferencji odbudowy Ukrainy w Rzymie. W czwartek w Rzymie odbyła się konferencja poświęcona odbudowie Ukrainy. Jednak nie tylko względy gospodarcze były tematem rozmów, bowiem podczas spotkania poruszona została również kwestia wsparcia militarnego ukraińskich sił zbrojnych oraz działań tak zwanej Koalicji Chętnych, czyli krajów, które miałyby po ustaniu konfliktu strzec postanowień pokojowych. Z oświadczenia po konferencji wynika, że członkowie koalicji na siedzibę główną sił, które przybiorą nazwę Multinational Force Ukraine, wybrali Paryż oraz że rzeczone siły będą udzielać Ukrainie wsparcia w odtwarzaniu ukraińskiej armii, ale także w zabezpieczaniu ukraińskiego nieba i Morza Czarnego. Jeśli zaś chodzi o kwestie gospodarcze, w Rzymie dwa listy intencyjne podpisał B G K. Pierwszy z Komisją Europejską dotyczący inwestycji w energetykę, transport i produkcję, drugi dotyczący utworzenia Europejskiego Funduszu Flagowego na rzecz odbudowy Ukrainy, w którym uczestniczyć będą również analogiczne banki z Niemiec, Włoch i Francji. Ponadto o zwiększeniu swojej niewojskowej pomocy dla Ukrainy poinformowała Holandia, która w latach dwa tysiące dwudziestym piątym do dwa tysiące dwudziestego szóstego przeznaczy łącznie pięćset milionów euro. I to, rzecz jasna, są dobre wiadomości. Ale podkreślić należy fakt, że odbudowa Ukrainy pochłonie setki miliardów euro. Przechodzimy do skrótu najważniejszych informacji. W czwartek pierwsza wiceprezes Narodowego Banku Polskiego Marta Kightley na posiedzeniu Sejmowej Komisji poinformowała, że według prognoz Narodowego Banku Polskiego w lipcu inflacja spadnie poniżej trzech procent, czyli do poziomu zgodnego z celem. Sejm w czwartek przyjął ustawę dotyczącą dostępu w mObywatelu do informacji o prognozowanej emeryturze. Pomysłodawcą ustawy, co warto dodać, był zespół do spraw deregulacji powołany przez Rafała Brzoskę. Rzeczniczka generalna Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej Juliane Kokott uznała w czwartek w wydanej opinii, że Komisja Europejska niesłusznie potrąciła Polsce ponad sześćdziesiąt osiem milionów euro z tytułu okresowej kary pieniężnej za niewstrzymanie wydobycia w kopalni węgla brunatnego Turów, należącej do Polskiej Grupy Energetycznej. Warto dodać, że opinia rzecznika nie wiąże Trybunału Sprawiedliwości. Jednak w trakcie rozpoznawania sprawy Trybunał posiłkuje się nią. Wypływamy na zagraniczne wody. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku trzydzieści sześć procent internautów w Unii Europejskiej zakupiło jakiś rodzaj dóbr i usług kulturalnych w internecie. Najbardziej popularne były subskrypcje, szczególnie serwisów streamingowych filmów i seriali oraz muzyki, poinformował Eurostat.
Trump grozi Brazylii. Prezydent Donald Trump w środę opublikował kolejną partię listów informacyjnych adresowanych do partnerów handlowych Stanów Zjednoczonych. Wśród adresatów środowych listów znalazł się prezydent Brazylii. I jak wynika z opublikowanej treści listu, największej gospodarce Ameryki Południowej grożą pięćdziesięcioprocentowe cła począwszy od pierwszego sierpnia. Trzeba podkreślić, że jest to duże zaskoczenie, bowiem ogłoszona drugiego kwietnia stawka celna, którą objęta miała być Brazylia, wynosiła zaledwie dziesięć procent. Chiny zapowiadają walkę z deflacją. Chińskie władze od kilku tygodni podkreślają konieczność zakończenia wojny cenowej na rynku wewnętrznym. Szale goryczy, mimo iż problem ten dotyczy wielu branż, przychyliła sytuacja sektora motoryzacyjnego, który z powodu zaostrzającej się wojny cenowej stanął przed poważnymi wyzwaniami związanymi z rentownością produkcji oraz nadprodukcją. Szczególnie kwestia zbyt dużych mocy produkcyjnych jest problemem, które Chiny nie tylko ze względu na sytuację wewnętrzną, ale również na swoich partnerów handlowych chcą rozwiązać. Póki co Xi Jinping zakomunikował jedynie, że Pekin przygotowuje plan zaradzenia sytuacji. Jednak jak wynika z informacji agencji Bloomberga, organ Partii Komunistycznej Chin odpowiedzialny za kwestie gospodarcze skupiać się ma na zmianach w systemie podatkowym, ograniczeniu konkurencji samorządów lokalnych oraz walce z zatorami w płatnościach. Trzeba przyznać, że zadanie, które stawia przed sobą Pekin, jest trudne, bowiem ograniczenie mocy produkcyjnych wiązać się będzie ze wzrostem bezrobocia, a także być może ze spadkiem konkurencyjności chińskiego eksportu. Kanada liczy na ASEAN. Minister spraw zagranicznych Kanady Anita Anand podczas trwającego szczytu państw ASEAN w Kuala Lumpur przekazała, że obecnie priorytetem kanadyjskiego rządu jest podpisanie umowy o wolnym handlu z krajami Azji Południowo-Wschodniej. Anand wskazała, że w ten sposób Kanada chce zabezpieczyć swoje interesy gospodarcze, które są zagrożone ze względu na politykę handlową Donalda Trumpa. Tu warto dodać, że Kanada w ostatnich kilku latach włożyła dużo wysiłku w zwiększenie możliwości eksportowych surowców energetycznych. I właśnie to ma być atutem w negocjacjach umowy o wolnym handlu z ASEAN, bowiem państwa należące do stowarzyszenia są importerami netto zarówno gazu ziemnego, jak i ropy naftowej, poinformował portal C B C. Owocna wizyta Macrona w Wielkiej Brytanii. Prezydent Francji Emmanuel Macron w czwartek zakończył trzydniową wizytę w Wielkiej Brytanii. Podczas wizyty prezydent Francji i premier Wielkiej Brytanii Kier Starmer podpisali umowy dotyczące obronności oraz współpracy w dziedzinie energii atomowej. Obaj przywódcy zgodzili się również na zacieśnienie współpracy w kwestii polityki migracyjnej, zapowiadając surowsze kontrole graniczne oraz ograniczenie nielegalnej migracji do Wielkiej Brytanii przez kanał La Manche.
To jednak nie wszystko, ponieważ w czwartek firma Eutelsat, francuski operator satelitarny, poinformował, że brytyjski rząd zainwestuje ponad sto sześćdziesiąt milionów euro w rozwój firmy, poinformował portal Le Figaro. Pentagon zainwestuje w surowce krytyczne. M P Materials, amerykańska spółka zajmująca się wydobywaniem metali ziem rzadkich, podpisała w czwartek umowę o partnerstwie publiczno-prywatnym z Departamentem Obrony Stanów Zjednoczonych. Na mocy umowy Pentagon stanie się największym udziałowcem firmy, zaś firma pozyska czterysta milionów dolarów na inwestycje, w tym otwarcie drugiej w Stanach Zjednoczonych kopalni metali ziem rzadkich, poinformował portal mining kropka com. Portugalia wznawia prywatyzację linii lotniczych T A P. Rząd Portugalii poinformował w czwartek, że zdecydował się wznowić prywatyzację państwowego przewoźnika. Oferta sprzedaży dotyczyć ma czterdziestu dziewięciu i dziewięciu dziesiątych procent udziałów, a jak wynika z informacji, które przekazał premier Portugalii Luis Montenegro, nabyciem udziałów zainteresowane mają być trzy duże europejskie linie lotnicze: Lufthansa, Air France K L M i British Airways. Trzeba przyznać, że T A P jest łakomym kąskiem, bowiem oprócz tras regionalnych w siatce połączeń przewoźnika znajdują się również trasy długodystansowe, w tym do Brazylii czy Stanów Zjednoczonych, poinformowała agencja Reutera. Przechodzimy na parkiet. W dzisiejszym parkiecie Andrzej Pałasz pisze o rynku fuzji i przejęć. Z raportu ForData i Navigator Capital wynika, że w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku na polskim rynku przeprowadzono osiemdziesiąt siedem transakcji fuzji i przejęć, czyli o dziesięć procent więcej niż w poprzednim kwartale i o sześć procent więcej rok do roku. Najistotniejszą transakcją w minionym kwartale był rzecz jasna wykup pakietu kontrolnego w Santander Bank Polska oraz Santander T F I przez austriackie Erste Group za siedem miliardów euro. Jednak uwagę zwrócić należy również na przejęcia polskich firm. Tu warto wspomnieć Maspex i nabycie sieci rumuńskich winiarni Purcari, czy nabycie rumuńskiej marki turystycznej Paralela czterdzieści pięć przez Rainbow Tours. Artur Wilk, menadżer w Navigator Capital Group, wskazuje, że to oznaka ambitnych strategii przyjmowanych przez polskie firmy, które poszukują możliwości skalowania działalności i zbudowania silnej pozycji w regionie. Czy zatem wzrost na rynku fuzji i przejęć będzie kontynuowany w drugim półroczu? Marcin Rajewicz, szef sprzedaży w ForData, tłumaczy, że w scenariuszu bazowym druga połowa roku może przynieść przyspieszenie tempa fuzji i przejęć, zwłaszcza po okresie niepewności politycznej, co historycznie bywało sygnałem do wznowienia odważniejszych ruchów strategicznych. Miejmy nadzieję, że scenariusz się sprawdzi i otoczenie polityczno-ekonomiczne będzie bardziej sprzyjające.
Czas na dane z rynku. WIG dwadzieścia na koniec czwartkowej sesji traci ponad półtora procenta. DAX traci cztery dziesiąte procenta. F T S E zyskuje jeden i dwie dziesiąte procenta. Rzut oka za ocean S and P zyskuje trzy dziesiąte procenta. Nasdaq niespełna jedna dziesiąta procenta na plusie. Bitcoin z nowym rekordem ponad sto piętnaście tysięcy dolarów. Surowce złoto uncja kosztuje trzy tysiące trzysta dwadzieścia dolarów. Baryłka ropy Brent spada poniżej sześćdziesięciu dziewięciu dolarów. Waluty: euro kosztuje cztery złote i dwadzieścia cztery grosze, dolar trzy złote i sześćdziesiąt trzy grosze. Przechodzimy do kalendarium. Dzisiaj poznamy dane dotyczące inflacji konsumenckiej w Niemczech i Francji w czerwcu oraz dane dotyczące produkcji przemysłowej oraz P K B w Wielkiej Brytanii w maju. Na dziś to wszystko. Serdecznie zachęcam do wykupienia subskrypcji na stronie R P kropka P L, bo właśnie dzięki Wam możemy produkować takie podcasty jak ten. Dobrego dnia i weekendu i do usłyszenia w poniedziałek.